Witaj, jutrzenko promienna na niebie. Ty wiesz, jak bardzo kocham Ciebie. Kiedy otworzyłam dziś oczy, przywitałam Ciebie z wdzięcznością mego serca. Dziękuję Ci, że jestem, że żyję, że się poruszam, że mogę kochać, że mogę widzieć, że mogę słyszeć. Jestem Ci wdzięczna za to, że żyję, że mogę postawić pierwszy krok, że mogę oddychać i czuć piękno natury, patrząc oczyma serca, duszy. Jestem wdzięczna Ci za to piękno, za ten poranek. Jestem Ci wdzięczna, że mogę sobie zrobić filiżankę kawy bądź herbaty. Jestem Ci wdzięczna, że mogę coś zrobić dla siebie, że mogę się ubrać, że mogę się cieszyć z tych cudownych ubrań, które mogłam sobie kupić, bo miałam tyle siły, żeby na to zarobić. Jestem Ci wdzięczna za chwilę spotkania z Tobą, z naturą. Jestem Ci wdzięczna za wszystko, co mam. Za mój dom, za moją pracę, za tych wszystkich, których spotykam w moim życiu. Jestem Ci wdzięczna za wszystko. Za moich przyjaciół, za moich bliskich. A Ty za co jesteś wdzięczna? Przytul swą wdzięczność do swojego serca i nasyć tą wdzięcznością każdą komórkę swego ciała, swego ducha. I pobądź z wdzięcznością tu i teraz.
Wdzięczność pomnaża obfitość. Wdzięczność uskrzydla nasze dusze. Kiedy jesteś wdzięczny, to nic nie oczekujesz. Świat zaskakuje cię swoim pięknem i swą obecnością w życiu. To Bóg cię prowadzi. Kiedy zaufasz sercem, zaufasz swą duszą. Weź za rękę swego anioła i wkrocz ten, w ten dzień, w ten nowy dzień. Z uważnością, z miłością i wdzięcznością serca. Idź, nie lękaj się. Niech się darzy.